Oto klawiatura od Asusa, z kolaboracji, której chyba nikt się nie spodziewał. Jest ona idealna dla fana mangi oraz anime, więc oznaczcie go w komentarzu, a przy okazji obserwujcie profil. Asus K trzy generacji drugiej Hatsune Miku Edition to klawiatura stworzona na licencji właśnie Hatsune Miku. Z rzeczy, które warto napomknąć już teraz, panel numeryczny jest, a poza tym odporność I P pięćdziesiąt siedem, więc o ewentualne wpadki nie musicie się martwić, chociaż zastanawiam się, dlaczego akurat przy Hatsune Miku taka odporność się pojawiła. Macie jakieś pomysły? Jeżeli chodzi o wnętrze, dostajemy tutaj gasket mounta, ale w dosyć dziwnej budowie, bo pozostaje on stosunkowo sztywny, natomiast warto wspomnieć także o switchach Risha optycznych, które są stumilionowe, można je wyciągnąć, ale hotswap jest dosyć osobliwy i będą tutaj pasować tylko konkretne przełączniki właśnie od tej marki. Stabilizatory jakżeby inaczej przesmarowane, a Was pewnie interesuje brzmienie. Jest całkiem niezłe, równe, głośniejsze, chociaż switche mogłyby być troszkę mniej szorstkie. Najważniejsza jest tutaj jednak estetyka, podświetlenie, które nie prześwietuje przez keycapy, a mówiąc o nich, są to P B T-ki dye-suby. Zapytacie o wady. No gasket mógłby być troszkę bardziej miękki, ale spostrzegawcze oko zauważy, że nie mamy tutaj prawego alta, co dla wielu będzie nie do przeskoczenia. Natomiast jeżeli ta przewodowa klawiatura Wam się podoba, no to cenę znajdziecie w komentarzu, a ta wcale nie jest wysoka. Dajcie znać, co o tym sprzęcie sądzicie.